2 lutego w domu strażaka w Mesznej Opackiej babcie i dziadkowie mieli swój wielki dzień. Przedszkolaki i uczniowie popisywali się przed kochanymi dziadkami swoimi zdolnościami aktorskimi, recytatorskimi oraz muzycznymi. Angelika Pudło oraz Nikoleta Zduń wykonywały utwory na fletach, dzieci z oddziału przedszkolnego wzruszały do łez, a Oliver Baran wywołał salwę śmiechu i gromkie brawa, recytując wiersz o nowoczesnej babci, która zamiast fartuszka zakłada miniówki.
Mojej babci, która nosi szpilki zamiast kapci. Ma pudełeczko z kosmetykami zamiast włóczką i drutami. Ubiera modny kożuszek, a nie kuchenny fartuszek. Co tydzień chodzi do fryzjera, nigdy nie marudzi, nie gdera. Często siedzi na gadu-gadu, zamiast plotkować u sąsiadów. Pisze listy na komputerze, nawet sam w to nie wierzę. Chodzi na bale i dancingi, kto wie, może nosi nawet stringi? Co się tak dziwisz, człowieku? Moja babcia to babcia z XXI wieku.
W niedzielę 2 lutego w hali Mosir w Tuchowie odbył się piąty ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego o Puchar Burmistrza Tuchowa. To impreza, która już na stałe wpisała się w kalendarz tuchowskich wydarzeń i przyciąga dużą liczbę miłośników tańca. W tym roku turniej przybrał charakter turnieju ogólnopolskiego, także z udziałem par zagranicznych. W turnieju wzięło udział 150 par tanecznych z 38 klubów tanecznych z całej Polski, w tym jedna para z Lwowa na Ukrainie. Zawodnicy rozegrali rywalizację w 16 klasach i kategoriach wiekowych. Umiejętności tancerzy oceniało 7 sędziów. Przyznane przez sędziów punkty skrzętnie zliczała komisja skrutacyjna. Turniej poprowadził Adam Berkowicz, natomiast nad sprawnym jego przebiegiem czuwał kierownik artystyczny Maciej Stanisław Berger. Prawie 12-godzinne widowisko taneczne zakończone galą wieczorną to prawdziwa uczta dla oka i ucha. W świetle reflektorów, w otoczeniu barwnej dekoracji na scenie można było podziwiać wdzięk, urok, szyk oraz klasę prezentujących się par tanecznych, począwszy od tych najmłodszych po dojrzałych i profesjonalnych tancerzy. Dom Kultury w Tuchowie reprezentowany był przez 3 pary taneczne. Weronika Czarnik i Karol Ciszek, Gabriela Chudyka i Artur Michałek oraz Aleksandra Ogiela i Grzegorz Wrona.
W klasie D w kombinacji 8T Karol Ciszek i Weronika Czarnik zajęli drugie miejsce. Imprezą towarzyszącą turniejowi było pierwsze tuchowskie show młodych talentów pod patronatem burmistrza Tuchowa. Na parkiecie swoje umiejętności taneczne zaprezentowało 25 dziecięcych par tanecznych w dwóch kategoriach wiekowych. Turniej uatrakcyjnił również występ formacji tanecznej Voice z Domu Kultury w Tuchowie, prowadzonej przez Pawła Potępę. Gratulujemy uczestnikom i zapraszamy za rok. Spółka Komunalna Dorzecze Białej w Tuchowie realizuje największą inwestycję we wschodniej Małopolsce. Projekt pod nazwą Uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej zlewni rzeki Biała w ramach programu Czysty Dunajec. 3 lutego nastąpiło uroczyste otwarcie oczyszczalni ścieków w Tuchowie, do której trafiają ścieki z trzech gmin: Tuchów, Ryglice i Rzepiennik Strzyżewski. Na otwarciu nie zabrakło przedstawicieli Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie, Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego, udziałowców spółki i wykonawców.
Dzisiaj ważny dzień, myślę, dla czterech gmin, które są współudziałowcami spółki Dorzecze Białej, ponieważ oficjalnie oddawana jest do użytku oczyszczalnia ścieków w Tuchowie i stacja uzdatniania wody w Lubaszowej. To największe inwestycje z całego projektu, który te gminy realizują od 2009 roku. Koszty budowy oczyszczalni to ponad 20 kilka milionów złotych. Podobnie ujęcie wody to koszt około 12 milionów złotych netto. Mamy obiekty na miarę XXI wieku, nowoczesne, w pełni zautomatyzowane. No i w dalszym ciągu spółka w imieniu tych czterech gmin, a więc Tuchowa, Rzepiennika Strzyżewskiego, Ciężkowic i Ryglic, buduje sieć wodociągową i kanalizacyjną na tym terenie. Mamy nadzieję, że całość projektu, który opiewa na około 160 milionów złotych, zostanie zrealizowany do połowy 2015 roku.
Po przecięciu wstęgi wszyscy zwiedzali obiekty w Tuchowie, a następnie udali się na spotkanie w Tuchowskim Domu Kultury. W sali kinowej zaprezentowany został film opowiadający o powstaniu spółki i realizacji projektu. Następnie wręczono pamiątkowe podziękowania i wysłuchano krótkiego koncertu. Na koniec dokonano otwarcia wodomatu w Ryglicach, który został zakupiony przez spółkę. Przypomnijmy, że w ramach projektu zmodernizowano i rozbudowano 3 oczyszczalnie ścieków w Tuchowie, Ciężkowicach i Bogoniowicach oraz 2 ujęcia wody w Lubaszowej oraz Ciężkowicach. Po zakończeniu inwestycji około 7 tysięcy mieszkańców będzie mogło podłączyć się do sieci wodociągowej, a ponad 10 tysięcy mieszkańców skorzysta z nowej sieci kanalizacji sanitarnej. Docelowo realizacja spowoduje, że spółka komunalna będzie zarządzała siecią wodociągową i kanalizacyjną o długości około 500 km.